Aloha, nie bądź knur, subskrybuj. Dobra, siema widzowie, jesteśmy znowu w Art 2170 można nazwać, bo to jest nowe art, które wraca do korzeni totalnie. Jak nie wiecie, o co chodzi, to w poprzednim odcinku macie wytłumaczenie bardziej. A teraz kolejna walka i nawet jest mapa z Art 2140.
Jupi!
Dobra, spróbujemy. Ja sobie wezmę, nie wiem, co tu sobie wziąć.
Jaką frakcję bierzesz?
A, LCS-a wezmę, bo mam przećwiczony już. Już? Gotowy?
No. No dam gotowość przecież.
Znaczy, bo w walce to są dziewczyny. I pipaki będą mnie atakować.
War metal. Tutaj metal. Jak daleko od tego metalu jest? Tylko zajmie mi zaatakowanie siebie przez to.
Gdzie jest ten surowiec? Tu są surowce.
No woda usunięta. Woda się nie liczy.
Ja badania oczywiście, a Dawid... O, to kuju. <laughs>
Budowa zakończona.
<laughs>
Ja muszę jednostki sobie nadprodukować. Tak, tu.
Ja muszę produkować.
Już mam problem z surowcami. Dawid,
<laughs> Weź metal na potęgę!
<laughs> Zostaw to żelazko. Nielegalne takie.
Więcej żelaza w organizmie będę miał dzięki temu.
Za dużo budynków na raz chyba chciałem postawić. A ja budynek na początku dostałem.
Budowa zakończona.
Nie, morfitki już mnie atakują.
Budynek został zaatakowany.
Co za cheaterostwo. <laughs> Dawid, idź mi stąd.
<laughs>
Budynek zniszczony.
Już po budynku.
Utrata jednostki.
Już mnie przyszedł rozjebać. Czekasz na budyneczki?
Budowa zakończona.
Kto do mnie strzela tutaj?
<laughs>
A, piechota!
Jednostka.
Gościuwy tam siedzą.
Budynek został zaatakowany.
Piechota i ten. Budynki inne.
Co to za w sekundę zjadanie budynku? Wypadł.
<laughs>
Budynek zniszczony.
Nadal się przeciwko morfitkom nie da walczyć. Za potężne są. No i już nie mam jak jednostek produkować.
Utrata jednostki.
A, ci zobacz twoja elektrownia.
Mhm. Już mnie ścisłeś.
Dobra.
I morfitki nadal są za potężne.
Ja tylko dwa morfitki przerobiłem na jednostki.
Budynek został zaatakowany.
Już rozpierducha. Morfitku, wypadł stąd.
Dobra, idziemy.
Jeszcze wygrasz z tymi morfitkami. Przecież ja jestem głupi? I ogarnąłem, że trzeba ciągnąć jednostki z tego. Dobra. Z jakimś cudem muszę...
Draśnięcie.
Dobra, majny na szczęście mogą kopać.
Robi kontakt.
Zalacie masą czy ulepszonymi?
Ale mi wkopali.
<laughs> Co preferujesz?
Utrata jednostki.
Ja to ledwo dycham.
A ty preferujesz zginąć od masy czy od pojedynczych ulepszonych?
Gościu, ja nawet bazy nie mogłem rozwinąć. Ten już tu, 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 tu.
<laughs> Tak się nie rozwinąłeś, no bo ja bym się dłużej rozwijał.
Ma u mnie drogie budynki.
Jednostka gotowa.
To budynki. <laughs>
Czekam na rozkaz.
Ja się jednostek tylko.
Szybko.
Wiecie, gościuwy. Jesteście jedyną linią obrony.
Tylko 14.
Czyli morfitki są nadal za potężne.
<laughs>
Przeciwko morfitkom się nie da, nie opłaca walczyć. Na mojej mapie.
W sumie racja.
Ja pierdzielę, mam 5 kopalni i mam nadal problem z surowcami.
Jednostka gotowa.
Tylko by się zmienił obrazek na innego stworka niż powinien.
Gotowa?
Dobra, wchodźcie do budynków, żeby szybciej produkowały. Mi się wydaje, że jak nie ma jednostek w budynku, to słabo produkują.
Tak jest.
To było chyba wcześniej. Teraz tak jest, to nie wiadomo.
Jakie rozkazy?
Budowa zakończona.
A, to się jeszcze przemienił, da.
Raz, dwa, raz, dwa.
To się może przemienić, to niech się przemienia.
Jednostka gotowa.
Kurde, strasznie drogie te budynki są. W porównaniu z morfitkami.
Odbiór.
Dobra, wchodźcie do tych kopalni, żeby one w końcu zaczęły kopać normalnie.
Zmieniam położenie.
Już to 44 jednostek.
Ile? No a ja nawet nie mam tego.
Piechota tylko.
Fabryki. Problem z surowcami.
Budowa zakończona.
Ja mam tylko piechotę.
A.
Nie, chyba to jest piechota. Raczej. Bo malutkie bardzo.
Jednostka gotowa.
<laughs>
Wypadł morfitki.
A, to myślę, to zgnieść armię wcześniejszą, pierwszą.
Goście, ja nie mam wojska.
<laughs> Się bronisz.
Już pędzę.
Ledwo się rozwinęło morfitki.
Brzydale.
Budynek został zaatakowany.
Coś brzydale przyszły.
Utrata jednostki.
O, ta!
Do boju!
W sekundę moje wojsko zabijam.
O, dorwali się.
<laughs>
Jednostka.
Już pędzę.
I strzałko.
No atakuje.
Dostajemy po gębie.
Budowa zakończona.
Już nie mam wojska.
8 zostało, nie martw się.
Budynek został zaatakowany. Budynek zniszczony.
Jestem pod ostrzałem. Wykonuję.
Utrata jednostki.
No.
Dobra, idę.
Jednostka gotowa.
Co to za chyba rakietka?
Badania zakończone.
Dostajemy po gębie.
Myślałeś, że ty jesteś tylko pegostkiem?
Budynek został zaatakowany.
Wiesz co, jak mi jedzenie, jednak wysłałem tą armię już.
Mhm. Nie da mi pożyć. Wędka.
Wrogi kontakt.
Już brzydale idą.
Jednostka gotowa.
Krwawie.
Utrata jednostki.
Ile tego? Wypadł!
<laughs>
Jestem pod ostrzałem.
Budynek został zaatakowany.
Budowa się do kopalni! Jaki budynek!
Ale mnie popali.
No to za przejmowanie budynku.
10.
Spokój tam.
<laughs>
Utrata jednostki.
Uciekaj jednostki, ja zaraz swoje jednostki.
Tak.
Aha!
Ruszaj.
Wyłączasz mi pojazdy, mętko.
Został zaatakowany.
Nie, ja budynki zająłem ci.
Wydale.
No mętko, oddawaj te budynki. Nie mam czym już jednostek produkować.
Jakie rozkazy?
Budynki zabrałem bez twoją.
Co teraz? Pewnie.
Co to ma znaczyć, że mi gościuwy powybijali w środku i weszli sobie do środka?
Tak jest.
Które wyszły.
Utrata jednostki.
Dobra, przenieś to z powrotem.
Dobra, ruszam.
<laughs>
Chyba wilki siedzą tam w środku.
Szybko.
A mi to przerobię, serio?
Podoba się wszędzie.
Zmieniam położenie.
A, już nie mam budynków. Nie mam co robić. To na morfitki włażę z budynków.
A to wychodzimy.
Ja już nie mam nic. Co mogę zrobić? Weź jakąś normalną nację. Morfitki są za potężne, widać.
Czekaj, czy ja się Chyba ci zostawiłem dwie. Nie, nie, nie pakować się.
No a gdyby nie kopalnie, to już bym nie mógł nic zrobić.
Budowa zakończona.
A, ja nawet nie mam energii. Fajnie.
Kopalni sobie co, zabierz.
Czym? <laughs>
Wyjdź z kopalni.
Nie ma sprawy.
Wychodzić!
Jestem pod ostrzałem.
Rusz się, gościu, ja dotknąłem jednak na gościuwa.
Już pędzę.
To twoje, twoje. Ale przynajmniej nie atakujesz ten budynek.
Tak jest.
Wychodzić! Atakują nas!
Raz, dwa, raz, dwa.
Budynek został utrata jednostki.
Wychodzić! A jeden za jeden, czy ja jedną siłę zabieram jednym morfitkiem.
Jednostka gotowa.
No. Ale to głupota, że możesz sobie do budynku wejść.
<laughs> Tylko trzeba go infiltrować jakoś. <laughs> Morfitki, weszłem do budynku i robię rozróbę. A, jeszcze ten budynek.
Wybiły gościuwy. W środku to za mętki.
Utrata jednostki.
Wyjść, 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 wyjść!
Jakie rozkazy? Pewnie.
Serio? Wlazły mi do budynku znowu? Mętko jedna.
Wyjść, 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 wyjść!
Budynek został zaatakowany.
Czekam na rozkaz.
No mętko, przestań mi budynki przejmować.
Jednostka gotowa.
I to już.
Nie inaczej.
O, otwarte! <laughs>
Co teraz?
Ale co za bzdura, że może to tak po prostu do budynku wejść. A, i moje goście będą rozwalać te budynek. Jak się męczyłem, żeby go zbudować, one rozwalają po prostu.
Weź sobie piechotę wyjmij skądś i przejmij.
Zmieniam położenie.
Ja już piechota mi się kończy, gościu. Wszystko mi kuźwa przejmujesz.
Masz jeszcze inne kopalnie.
Budowa.
Gotowa.
<laughs> Ja pierdzielę.
Nie mogę wejść do tego budynku.
Co teraz?
Nie możesz powiedzieć morfit, co jest w końcu.
Nie mogę już.
Utrata jednostka.
Czemu te morfiki atakują?
Do już.
Budynek został zaatakowany.
A da sobie atakujcie sobie.
Już pędzę.
A wy gdzie leżecie?
Mimo że kopalnię też mi poprzejmowałeś.
Nie do wroga.
Niech to.
Badania zakończone.
Dolne tylko. <laughs>
Ale mi kopali.
Idź, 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 idź.
A, dorwali mnie.
Utrata jednostki.
Rozmawiałeś u feedbacka?
Piechota się zgłasza.
Tak, nie mogę tego przejąć.
Jednostka gotowa.
Odbiór.
No i atakujesz budynki moje.
Dostajemy po gębie.
Budynek został zaatakowany.
Już pędzę.
Wypadł stąd robaczki jeden w stratę.
O, dorwali mnie.
No same przychodzą. Mam taki zasięg. A, niech sobie stoją.
Niech to.
Nie wejść! <laughs> Tak wejdę!
No mi przejąłeś kopalnię.
Nie, jeszcze nie.
Nie ma sprawy.
<laughs>
Jakie rozkazy?
Nie, wilki biorą. Chodzić!
Budowa zakończona.
Ledwo coś postawiłem.
I zamykam następnym razem drzwi. <laughs> Nie.
Nie da się zamykać. O, wygrałem.
A, podałeś się. Jak wygrałeś?
Nie, wygrałem.
No się podałeś.
Bo wyszłaś z gry.
Czy nie? Porażka. A.
<laughs>
Fajnie. Ej, rozkażę, że to nagle porażka.
Weź ty normalną nację, a nie morfitki, bo morfitki są kurde zbyt potężne.
Atakuj!
Ale no nie wiedziałem, że budynki tak po prostu można sobie przejmować.
<laughs>
Co za bzdura to jest, że budynki można sobie przejmować.
Jeszcze nie trzeba niszczyć zawsze budynków. Można wejść i przejąć.
Dołączaj.
O, darmowy budynek. Och, ta muzyka. Jesteś klikę, to nagle muzyka mi się zaczęła.
Dołączaj, nie ma czasu. Nagranie mija, 15 minut już minęło.
Już. Nie lubicie bugów?
Mhm.
<laughs>
Bierz kogoś normalnego. A, metko sobie nie stoję, bo to jest gotowe naciśnij.
A. Morfitki.
Nie mogę zmienić podczas tego, nie chcę. <laughs>
Zobaczymy, jak ty będziesz musiał badania odkrywać. Flash, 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 flash na ryj.
Czy wody i metalu, ile ja tego potrzebuję, na ile?
Energy transmitter.
Czemu nie go kopać? E?
To musisz mieć specjalną jednostkę. Kwiatkami.
Mam Wojtki. Oczy.
Wojtki.
Latające, nie mogę metalu rozkazać kopać. Czemu?
Bo musisz mieć główną budowlę je.
Mam. Czekaj, power plant, guard tower. A, to osobno się kładzie. Oj, black.
Nie laguj.
Co to jest moloch?
Nie wiem. Sprawdź.
Budowa zakończona.
Nie, postawię to tutaj. Mur, moloch, ammo center.
Dostaję jedną randomową jednostkę.
Nie mogę metalu kopać dosłownie.
To dobrze. <laughs> A nie, bo musisz tymi wskaźnikami u góry zmienić. Nie można już wyznaczać miejsca.
Jak z kazikami.
U góry wskaźniki są takie suwaki, musisz je kliknąć.
A, okej. Jeżeli mówisz, że już nie mam surowców i czekam na jak któryś się zbuduje.
Całkiem spoko to jest, że ja buduję budynek, mi się pojawia jednostka.
Budowa zakończona.
Ammo center, moloch, biocenter. Postawię. Czego to jest? Pojazdy!
Pojazdy. <laughs>
E? Czemu ja no tak produkuje się 4 sekundy, a drugi 24 sekundy?
Bo jest potężniejszy. Co to jest Big Center?
W centrum.
Big. Czy Big, no, Big.
Pik?
Wrogie jednostki.
Ale pik jako duże?
Już matka mi tu przyszła?
Budowa zakończona.
No to za termitek?
Oczekuję na rozkaz.
Jaki słodki termitek!
Wow.
Czyli cierpieć. Nie chcę.
Przyjąłem.
No cóż, się każdy może żyć.
Nie? No surowców brakuje.
Jednostka gotowa.
Patrz ten żelazko. Jakie malutkie te robociki, enterkiem małym.
Jak się wracało budynkami? A, okej. Okay. Surowców.
Jezu się zbudowało, no się zbudowało.
Budowa zakończona.
<laughs> Ile jednostek nam
To nie ma tutaj koszarów?
są?
Czy nie ma?
Ty masz pewnie jakieś dziwnie budowane.
A, Biocenter pewnie to jest.
Jednostka gotowa.
No pewnie tak. A tu jeszcze masz mętko przejście. Takie zabudować. Na razie trzeba się uspokoić, mam mało surowców.
Budowa zakończona.
Ile już tych jednostek? Już głowa boli z tą ilością jednostek. Mam tylko dwie fabryki. Dawać żelazo.
Ale surowców.
Chociaż problem z żelazem jest. Co to za zielony stateczek?
Jednostka gotowa.
A? Oznaczony, że się ten ładuje.
Nie mogę tutaj położyć. Tam. Co nie mogę tutaj położyć? Mi nie pozwala na to. Czyli zbudować nie mogę.
Bo ty masz
Będzie na czerwono się pokazuje. Nie.
łączone budynki.
Właśnie nie.
Coś musisz odwalać głupiego. Teraz nie będę głupi i od chuja wieżyczek postawię, że jak wejdziesz tu, to będziesz rozstrzelany w sekundę.
Jednostka gotowa.
Kurde, tu są kamienie obok i te jednostki wyglądają jak kamienie praktycznie.
Budowa zakończona.
Nie pytam.
Bzdura, że możecie zaznaczać jednostki chyba, że się kontrolem. Nie, kontrolem też nie. Shiftem też nie. Altem?
Badania zakończone.
Altem się nic nie dzieje.
Jednostka gotowa.
Co to jest?
A nie, to myślałem, że ty lecisz. <laughs>
Budowa zakończona.
Ej. Tu chciałem jednostki, gdzie wy mnie teleportujecie? <laughs> Ruszać dupę.
Jednostka gotowa.
No i fajnie, w dziurę mi teleportowało jednostkę jedną. Tam będziesz siedzieć teraz, wieki.
Ok.
Surowce pożerać tylko.
To co się tworzy po jednej jednostce?
Budowa zakończona.
Ale to się bardzo szybko robi.
Bardzo.
Dobra, ile już mam wojska?
Badania zakończone.
170, 137 już.
O!
Dawid!
Jednostka gotowa.
Czyli bym musiał UCS walczyć z morfitkami. Wtedy bym miał szansę. Ale co bardziej idzie widać w moc.
Budowa zakończona.
A nie ilość.
No. Etkowie z LC, C z tymi.
Zapomniałem, że to jest odwrotnie.
Jednostka gotowa.
Ja pytanie, nic ja budować nie mogę.
Ciebie gościowo nie chciałem zaznaczyć, nie jesteś bojowa.
Ale to mogę typu. Anchar to ma limit budynków jakiś.
Nie, tu jest tak masakrycznie duży limit, że...
Budynków nie jednostek.
Mam już jakieś pojazdy?
Jednostka gotowa.
Nie. A nie, pajączki mam.
Tak, my te jednostki zużywałem. Ja mam elektrownię.
Jednostka gotowa.
Paraplan, dobra. Czekaj, paraplan bez działka, coś z działkiem z paraplan. Ile tego? Ile tych robotów?
<laughs>
To Terminator?
No, Terminator, anihilacja! <laughs>
Pan zdjęłam.
No, miam, miam, budynki. Spokojnie, jeszcze więcej robotów idzie. Ła! <laughs> Rozwalać! To za produkcja <laughs> nielegalna.
Ja źle to zrobiłem. Już.
<laughs> Same robociki cię atakują. Jak ty wchodziłeś niby do budynku, kurwa?
Normalnie.
Nie mogę wejść. A mogę wejść! Mój budynek.
Budynek został zaatakowany.
No ja tylko.
Dla jednostki.
No co za głupota, że można wejść do drugiego budynku tego.
Jednostka gotowa.
Poddaję się, bo już nie mam szans.
Nie, no dawaj! Dasz radę. <laughs> Wygrałem!
Nie wiem, co zrobić.
Jej, moje budynki!
Ja pierdzieli, ile tego?
<laughs>
Ledwo co dwie, trzy piechoty zrobiłem.
No właśnie łączyłem z masą, bo mi się pomyliło z poprzedniej wersji. Dobra, dawaj jakiś komputerów.
Pójdź jeszcze raz. Ja biorę morfitki. <laughs> Nie mogę, tak inaczej nie mogę.
Tak, to samą mapę tylko morfitków bierzesz? No to dawaj.
Otwórz.
No już stworzyłem, no zobaczy. Tylko cieniasy grałem morfitkami.
Och, taka muzyka.
Dobra, 26 widzowie, nara, będzie kolejny odcinek. <laughs>